Dobrze, w sumie zamigałem, fajnie. Wiedziałeś, że skręcam. Ty, paliwo mi się skończyło, stary.
Poważnie?
Poważnie. Siemanko wszystkim w drugim odcinku. Gram na fazie E T S dwa promods Multiplayer. Dzisiaj będziemy jechać z Krystianem. Siema, Krystian.
Siema, witam wszystkich.
Będziemy dzisiaj, mieliśmy jeździć po Polsce, ale stwierdziliśmy sobie, że pojedziemy na tą drogę śmierci do... Gdzie to było? Ki... Do Norwegii, do Kirsk...
I coś tam. No.
Kir... Jak to się nazywało?
Już ci mówię, czekaj.
Kirkenes, Kirkenes, dobra, mam to, Kirkenes.
Kirkenes do Kirkenes.
Także próbujemy jechać w tamtą stronę, na razie wzięliśmy sobie ładunki, jedziemy na Finlandię, na Lahti, tak?
Dokładnie.
No i będziemy sobie tak brać ładunki, bo ja troszkę średnio stoję z hajsem, także... Yy, także muszę coś zarabiać. Dobra, jedziemy, ruszamy.
Więc nie jedziemy na pusto. Raczej jedziemy robić zlecenia.
Nie, no jedziemy raczej jest tak, robimy zlecenia, ale jedziemy w tamtą stronę, w kierunku Kirkenes, żeby pojechać na tą czarną drogę, nie? Drogę śmierci, sorry. Dobra, jedziemy.
Jedź pierwszy.
Skręć w lewo.
Skręć w lewo, skręcam w lewo. Dobra.
Skręć w lewo.
Kurde, no ile mamy teraz kilometrów? tysiąc sto trzydzieści pięć mamy. Już teraz.
No mamy te same ładunki identyczne, wiesz?
Fajnie, ale mamy tysiąc sto trzydzieści pięć kilometrów.
To jest, co?
Dużo. Ruszamy z Białegostoku, jedziemy Finlandia Lahti.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Także...
Skręć w prawo.
Halo, halo, mobilki, mobilki. Nie odpowiadają chłopaki.
Może oni nie pani mają po polsku.
Może. Kto wie, wie. Kurde, jestem ciekaw naprawdę, ale tam jest... Ej, bo tam jest łącznie stąd z Polski chyba dwa tysiące kilometrów, ponad dwa i pół, czy nie? Do tego Kirkenes, nie?
Tak. Dokładnie. I później z Kirkenes jedziemy na kopalnię, tam jest ta droga śmierci.
No dobra, ale... No i dobra. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja jestem ciekaw. Ja to widziałem niby na, na YouTubie, oglądałem tam jakiś filmik. No ale wolałbym jednak tam pojechać.
Ale to musisz przeżyć.
Wolałbym tam jakoś pojechać. Słuchajcie, przypominam wam o subskrypcji. To jest już drugi odcinek. Kolejny dzień. Nie wiem, jak będzie długi. Myślę, że około trzydzieści minutek jeden odcinek będziemy nagrywać.
Będziemy wam troszkę skracać te, te podróże, bo to nie ma sensu wam pokazywać tego, jak my jedziemy całą trasę. Będziemy jechać jakiś część, po prostu około pół godzinki będziemy przerywać odcinek i potem po prostu od już miejsca docelowego, tam gdzie mieliśmy dojechać, będziemy zaczynać nowy ładunek, nie? Także myślę, że tak będzie spoko. Jak ty o tym myślisz, Krystian?
Ja myślę, że tak, no.
Spoko chyba, nie?
Jest naprawdę ta sama trasa, wiadomo, będą fajne miejsca, które warto pokazać podczas tej naszej drogi. Aczkolwiek to większość czasu będziemy jechać autostradą, więc tam też nie będzie, nie, nie będzie co pokazywać, to albo po prostu materiał będzie cięty, albo po prostu będzie przewijany w szybkiej prędkości, żeby też ten czas, żeby też odcinki nie wychodziły tak długie, no, żeby was nie zanudzać.
No właśnie, dlatego też, żeby nie zanudzać, nie? Nie no, dlatego po prostu będzie pół godziny, pół go-, plus minus pół godzinki, kończymy, dojeżdżamy do miejsca i wtedy po prostu już będzie, że tak powiem, nagrywany następny odcinek. Halo, halo, mobilki. Jak rap, jak rap, jak mnie słychać? A ty mnie słyszysz na tym C B Radio? Weź coś powiedz na C B Radio, bo coś...
Tak, słyszę. Halo, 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 halo.
Halo? No dobra, dobra, było cię słychać podwójnie, bo tu i tu, ale spoko. Kolejny. Dobra.
Oj.
Co zrobiłeś?
Mikrofon mi się wykrzywił, wiesz?
<laughs> Dobra, tempomat sobie wrzucę, bo...
Też mam dziewięćdziesiąt równe.
Mam dziewięćdziesiąt trzy. Ej, i co, a ile masz ton ładunek w ogóle? Ja mam piętnaście ton tylko.
Już ci mówię.
Trzymaj się lewej strony.
Gdzie my jedziemy?
Ja mam to samo co ty, czyli też piętnaście.
Gdzie my jedziemy? Bo mi...
Prosto.
No, prosto.
Cały czas prosto. Ja mam ten sam ładunek co ty, jedzie-, jedziemy to samo.
Ko- kostki słomy.
Tak, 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 tak.
A ile dostaniesz za ten ładunek?
To coś tysięcy.
No ja dziewięćdziesiąt siedem, nie? No ale dobra, zawsze będzie to dziewięćdziesiąt siedem. Będzie na spłatę kredytu.
Trzymaj się lewej strony.
Ja już na szczęście kredytów nie mam.
Masz tydzień na spłatę siana, pozdrów Kanara. <laughs> Stare teksty.
Moja, moja ciężarówka ma przejechane osiemset trzydzieści tysięcy kilometrów.
Tą, co teraz jedziesz?
Tak.
O kurde. Ja to nie wiem, ja to dopiero zacząłem, także moja będzie miała ze trzy tysiące może. No nie no, może więcej.
Więcej, więcej.
Z pięć, sześć. Raczki.
No ja już trochę przejechałem, nie?
Raczki w ogóle, raczki.
Trzymaj się prawej strony, a następnie
Dobra, tutaj
W prawo
skręć w prawo.
będziemy...
nie?
No ja wiem, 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 wiem.
Jasne.
Gada mi navigation, gada mi.
Dobra.
Cały czas mi gada.
Skręć w prawo.
Navigation, navigation.
Navigation mi gada, skręć w prawo. Nie no właśnie mam to tylko dlatego, że właśnie jak gram... Gramy razem czy coś, to właśnie jak gadamy, żeby się nie zagadać, nie? Bo wtedy właśnie fajnie mnie pobudzi mnie, nie? Kurde, jak tu jest ciasno. Fajnie, fajnie.
Dlatego ci zaproponowałem promoda, no bo to jakby tą rozgrywkę trochę ulepsza, trochę jest trudniejsza.
Tutaj już... Dokładnie. Dokładnie.
Mówię, na przykład dostawa do Biedronki.
I już masz trochę z parkowaniem problem, nie? Ale jak się wprawisz w łamanie, że tak powiem, zestawu, to też to będzie łatwiej.
Mhm.
Ale też masz pomocę, nie? Możesz w naczepach wybierać na przykład skrętne osie.
No tak, no ale tyłem ze skrętną osią nie jest prosto.
Czy, czy ciągnik?
<laughs>
Ciężej jest, no ciężej jest. Aczkolwiek w ciągniku możesz mieć tylną oś skrętną, jak masz y, dwuosiówkę z tyłu. Ja tak teraz mam, nie? Że, że pierwsza oś z tyłu jest skrętna, a druga jest yy, bliźniak, nie?
Mhm.
W jaki sposób to trochę pomaga przy, przy, przy jakimś tam, wiesz, skręcaniu. Bo ten ty...
Ej, dobra, bo generalnie ja muszę zatankować, ty. Bo ja mam na sto siedem, ja teraz sto sześćdziesiąt kilometrów mam paliwa.
To dawaj jakąś stację pierwszą teraz.
Ciekawe, czy będzie jakaś po drodze.
Powinno być.
Oby była. Miasto Suwałki. Siema Suwałki.
Pozdrawiamy wszystkich z Suwałek.
Pozdro dla Suwałek. <laughs> Tu mi kazało zjechać na ten pas, tu na ten, w ogóle nie ogarnąłem tematu.
Przeliczam trasę.
To jest rondo. Takie małe pewnie.
Mhm.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Fajnie te ronda tutaj wyglądają, ciasne takie. Naprawdę trzeba zwolnić, naprawdę po prostu...
Wszystko co ciasne to fajne.
No, po prostu nie da się... Nie da się...
Zjedź z ronda.
Szybko jechać. Mimo jakbyś chciał, to szybko nie przejedziesz.
No to właśnie jest ta symulacja, którą, no, której w sumie nie ma sensu.
Której oczekują gracze raczej od tego, od tej gry.
Tak.
No.
Myślę, że ten promod bardzo dużo daje, bo
Wciul daje.
ta, ta rozgrywka jest, no, bardziej rozbudowana.
O, dojeżdżamy na granicę chyba.
Tak, już wjeżdżamy do tych.
Będą trzepać paszporty? Chyba tutaj nie, co?
Nie, tu raczej nie, Unia Europejska to...
To nie Rosja.
Nie, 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 w Rosji tylko trzepią wszystko. No i witamy w Litwie.
Trzymaj się prawej strony.
Litwo, ojczyzno moja. Litwo, ojczyzno moja. Dobra, dziewięćdziesiąt na budziku, tempoma. Kurde, ciekawe ile do tego Kirkenes jest kilometr.
Trzymaj się lewej strony.
Gdzie tam zostałeś tak z tyłu?
Chyba tam przehamowałem, bo pomyliłem, wiesz?
Aha.
Ale spoko.
Okej.
Trzymaj się lewej strony.
Trzymaj się lewej strony, mi mówi cały czas.
A i czasami w ogóle nie ogarniam, nie? Bo czasami ta nawigacja tak jakby ją przycina, tak jakby w ogóle to tak, takie realny live, realny live, wiesz, realne życie, że <laughs> przycina nawigację i do końca ci nie działa, nie wiesz, o co chodzi, nie?
No.
A teraz działa dobrze.
Mi się wydaje, że to jest spowodowane tym, że to jest promod jednak, nie?
Jedź prosto.
Może, nie wiem, no na razie działa dobrze.
A, nawi- a ta nawigacja jest jakby od, yy, od S T S Software.
Mhm, jedzie ktoś. Hello, hello.
O.
Jovita Specevicius. Kurde.
Jo, witam.
Trzymaj się lewej strony.
Widzę, że zjeżdżamy.
Trzymaj się lewej strony, no, będziemy zjeżdżać zaraz. Kurde, jestem ciekaw mega tej drogi, ja już bym tam chciał być, nie? A to jeszcze tyle kilometrów do przejechania, w ciul i jeszcze więcej.
Ale przy okazji zarobisz, nie?
Trzymaj się prawej strony.
Słucham?
Przy okazji zarobisz.
No muszę zarobić, kurde, muszę zarobić, nie mam wyjścia.
Tylko ja bym tam nie jechał z ładunkiem, wiesz?
Ty jak, jak, jakbyś nie jechał?
Z ładunkiem bym tam nie jechał.
Czemu?
Tam będziemy tylko stać.
Samym, samym, samym ciągnikiem myślisz?
Chyba ta. No chyba, że uda nam się znaleźć zlecenie w tą, do tej kopalni. To w ogóle by była petarda.
No jeżeli się uda, to weźmiemy, jeżeli się nie uda, to pojedziemy na pusto najwyżej.
Trzymaj się lewej strony.
Ale czuję różnicę, jak zmieniłem silnik troszkę minimalną, ale czuć tą różnicę, faktycznie jest.
No tak, skoczysz na tą siedemset dwadzieścia, to zobaczysz.
No, nim ja wskoczę na siedemset dwadzieścia. Halo, halo! Kurde, nikt nie odpowiada na tej, tej...
Ludzie mają powyłączone, wiesz?
Na Sybie. No, no, no. Tararam.
Czasem tak, że wbiję bieg, ale za szybko puszczę sprzęgło i mi nie wbija.
Mhm. Fajne widoki są. Podoba mi się to.
Znaczy na Finlandii jakie fajne będą.
Ty, a w Norwegii to powinien być śnieg, nie? <laughs>
Chyba jest z tego co pamiętam.
Jest?
No. No jeszcze trochę na multi będzie śnieg, nie?
No nie no. Jadą chłopaki.
Jeszcze trochę to na multi będzie śnieg. Tutaj będziemy mieć śnieg, bo przyjdzie zima.
Halo, halo, mobilki. Nikt nic, zero. O, wszyscy pewnie mają wyłączone.
Trzymaj się lewej strony.
Chociaż tutaj niby nie, nie tak. Chociaż tutaj, wiesz, no myślę, że ludzie tak się nie zachowują jak na tym zwykłym multi, nie? Te dzieci.
Tak, no bo tu jednak... Tutaj trzeba jednak, wiesz, no, zakupić te wszystkie D L C, nie? Te wszystkie
Trzymaj się prawej
Ile, ile,
dodatki.
strony, a następnie zjedź w prawo.
ile właśnie cały, cały koszt gry, żeby mieć tego promoda, to ile to kosztuje? Bo ja w sumie nie wiem.
Zjedź w prawo.
Nie wiem też, nie liczyłem, ja po prostu kupiłem.
Ja wszystko dodałem. Ciekawe, ciekawe ile to kosztuje.
Ja robiłem tak, że jak ja zaczynałem w E T S,
O kurde, klawiatura mi przeszkodziła.
jak ja zaczynałem w E T S-a grać, no to kupiłem najpierw podstawkę i później te dodatki wychodziły, to ja kupowałem zawsze na premierę. Każde D L C.
Mhm, cool.
Oprócz oczywiście tych wszystkich D L C odnośnie, nie wiem, malowań, bo ja tak jeżdżę białą ciężarówką i tak, więc mi to jest niepotrzebne. Aczkolwiek wszystkie D L C, wiesz, tuningu.
No, razem jeździmy białą ciężarówką.
Ty masz
Trzymaj się prawej
Nie, ja też nie
biało-czarną.
strony, a następnie zjedź w prawo.
będę. Słucham?
Masz biało-czarną. <laughs>
Nie, mam białą. O kurde, tu zjeżdżamy.
Zjedź w prawo.
Nie, mam całą białą, jak biało-czarną.
Nie no, dół masz czarny, plastiki.
Aha, no tak. A ty masz białe?
Tak, ja mam wszystko białe. Ramki pod okna mam białe.
Spokojnie, spokojnie, dojdę do tego.
Jedź prosto.
Dojdę. A kurde, gdzie ja tu kierunek wrzucam? No dobrze, w sumie zamigałem, fajnie. Wiedziałeś, że skręcam. Ty, paliwo mi się skończyło, stary.
Poważnie?
Poważnie.
Mieliśmy zatankować tej i się zagadaliśmy.
No.
Co teraz?
No nie wiem jeszcze, co się teraz robi w takiej sytuacji. <laughs> Normalnie, nie.
A dasz radę tutaj w lewo skręcić? Weź tu skręć w lewo tą drogę, żeby, żeby nie stać na ulicy, wiesz?
Ale co mi to da? No nie, no jadę dalej, dopycham się, może gdzieś się dopcham. Nie będę tu zawijał. Ale lipa, ty. A co teraz ty? Bo ja nie mam hajsu, ja mam dwadzieścia trzy tysiące, co ja mam zrobić teraz?
No możesz kupić paliwo.
Aha, tak, tak z miejsca tutaj?
No, to weź się, zatrzym się, no. To nie ma sensu, wiesz, żebyśmy jechali.
Ale jaja, no dobra, ale fajnie, bo będę wiedział, co mam zrobić, choć awaryjki zarzucę.
Ja też włączam awaryjki.
Normalnie skończyło ci się paliwo, tir mi zgasł i koniec imprezy, nie? Dobra. I...
A teraz tak, dusisz F siedem.
Czemu F siedem?
No, wzywasz pomoc.
To F siedem się robi?
No, F siedem, dusisz Enter.
Nie, u mnie F siedem się, kurde, odpala... Czekaj, to się...
No tam, gdzie odholujesz do serwisu jakby, nie?
Czekaj.
Usługi i personalizacja, tak?
Tak.
Dobra, tankowanie awaryjne.
No i zatankuj.
Usługa tankowania awaryjna zapewni ci pięćdziesiąt litrów oleju napędowego, to będzie kosztować tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych i zajmie trzydzieści minut. Wyrażasz zgodę? No tak, no co mam zrobić? Ale to tutaj mnie zatankuje chyba, nie?
Tak. No jakby ktoś ci przywiózł po paliwo.
Dobra, elegancko. Możemy jechać dalej chyba.
To jest.
Czemu mi zgasło auto?
Zapowietrzył się.
No, bez kitu, ty odpaliłem i on mi zgasł, no. Ciekawe, ile mam paliwa teraz. Ty, na dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów tylko.
Myślałeś, że na ile będziesz miał?
Trochę więcej.
Trzeba jakieś stacje zaliczyć.
Musi być po drodze, bo będę musiał znowu tak zrobić, nie?
Nie wiem, czy będziesz mógł.
Nie gadaj nawet. Ej, weź odpal mapę jak możesz, bo ty tam ogarniasz to w to drodze, nie?
Nie, no chyba tak.
Czy nie?
Ja nie mogę wcześniej razy mapy odpalić.
Kurde, bo nie wiem, czy tu będzie stacja, ja mam dziewięćdziesiąt cztery kilometry paliwa.
Jest stacja, widzę, że jest stacja. Zaraz stacja.
Jest?
Tak, jest, jest. Na mapie już widać.
No i dobra, to to. Ja jeszcze nie widzę, zależy jak mamy G P S-a ustawionego.
Ja mam oddalony trochę.
No jest stacja faktycznie.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Kurde, no zobacz ile, ile zabrakło, nie? Tego paliwa. Kurde, minimalnie. Ale pierwszy raz mi się w ogóle paliwo skończyło.
Skręć w prawo.
W tej grze. Ale faktycznie fajnie sobie kupić ten, ten taki, co ruszasz głową i ci rusza w grze, nie? Że się rozglądasz w grze.
Tak, jest to fajne. Możesz to sam zrobić.
Ja ci powiem, ja to chyba sobie zakupię, nie?
To jest stacja, wjeżdżaj.
Trzymaj się prawej strony.
Tak. Wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Ja się w sumie dotankuję już. Ile kilometrów mamy to?
Gdzie tu się wjeżdża? Tu dalej, nie?
To jeszcze. No.
No właśnie, tutaj.
Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę.
Co tu się tankuje? No tak.
Tak.
Dwa na raz.
Zaleję jeszcze.
Co?
Ja się dotankuję, że tak powiem.
No ja teraz leję do pełna. <laughs> Ciekawe ile zapłacę, z sześć tysięcy pewnie. A ja mam dwadzieścia dwa i pół tysiąca. No ale to już mi starczy na... Jeżeli nie będziemy mieć żadnych przygód, to nie będę na minusie.
tysiąc sto czterdzieści osiem złotych. dwieście czterdzieści cztery litry. <clears throat> Ale później też jak, że tak powiem, zmieniasz jakieś części w środku, możesz jeszcze.
No ja już tysiąc litrów. O, nie, ty. Suma cztery tysiące pięćset trzydzieści siedem złotych, litry dziewięćset sześćdziesiąt cztery. No spoko.
Jest to, czekaj, ja jeszcze pójdę szybko do toalety. Poczekasz?
No, leć.
Jakieś picie ci kupić na stacji?
<laughs> Nie, nie, nie. Kawę. Weź kawę.
Dobra, to poczekaj.
No.
A my sobie tutaj zobaczymy, pokażę wam, jak to wygląda, gdzie my jedziemy w ogóle. My jedziemy, słuchajcie. Ładunek mamy tutaj, do Lahti, ale my jedziemy gdzieś tu, chyba, jak dobrze pamiętam. O, tu, do Kirkenes. I tu mamy gdzieś tą drogę śmierci. Nie wiem, gdzie ona dokładnie jest. Podejrzewam, że to jest gdzieś coś z, z tutaj, nie? Tak mi się wydaje. Tak, pewnie to jest to. Zobaczymy, tam są jakieś bagna, nie bagna. Zobaczymy, będzie fajnie. Będzie fajnie, tak. Tak mi się wydaje. Już się nie mogę doczekać, naprawdę. Już bym tam chciał być. Ale mamy jeszcze. O, o, o. No. Chociaż myślę w sumie, że teraz zakończymy odcinek i po prostu zaczniemy nowy odcinek, następny. Fajna akcja, skończyło się paliwo. Śmiesznie, nigdy tak nie miałem. Także dzięki za oglądanie i zapraszam do subskrypcji kanału. I zapraszam na kolejne odcinki. Cześć, cześć, na razie.